Dzień dobry. Witam Was serdecznie na naszym kolejnym matematyczno-wakacyjnym spotkaniu. Dzisiaj wraz ze mną towarzyszy Wam na wizji ta oto tutaj dziewczyna o imieniu Holly. Ona towarzyszy mi zawsze, przy każdej matematycznej łamigłówce, a dziś wyjątkowo, ponieważ nie chce się ze mną rozstać i iść do swojego łóżeczka. Także pozwólcie, że będzie obok, razem z nami łamigłówkę rozwiązywała. Zaczynamy. Dzisiejsza łamigłówka dotyczy, moi drodzy, oczywiście wykonania równania i równości, a na niej tusze i tonery. To, co jest niezbędne, żebym mogła Wam wydrukować i pokazać, przedstawić łamigłówki, które właśnie wspólnie wykonujemy. Moi drodzy, popatrzmy proszę bardzo na dzisiejsze y, polecenie. Mamy wykonać równanie, a na samym dole obliczyć równość. Jak przedstawia się y, ta nasza dzisiejsza łamigłówka? Otóż mamy jeden pojemnik z tuszami, do niego mamy dodać drugi pojemnik z tuszami, jeden pojemniczek dodać drugi pojemniczek równa się toner. To jest toner. Toner dodać drugi toner równa się dwadzieścia. Pojemniczek z tuszem dodać trzy wielokolorowe tusze równa się dziewięć. Toner dodać pojemniczek z tuszem, odjąć trzy wielokolorowe tusze równa się znak zapytania. A więc musimy dojść do tego znaku zapytania. I zaczniemy po kolei małymi kroczkami. Ale dziś nie zaczynamy od góry, bo popatrzcie, pojemnik z tuszem, kolejny pojemnik z tuszem równa się toner. Mm, nie dałoby nam rady zacząć odtąd, dlatego zaczniemy od drugiego równania. Popatrzcie, toner dodać drugi toner równa się dwadzieścia. To łatwo będzie obliczyć, ponieważ jeżeli mamy dwa tonery, jeden dodany z drugim, dający nam wynik dwadzieścia, to ile będzie wynosił jeden toner? Toner to dziesięć. No i teraz, moi drodzy, popatrzcie tutaj na sam początek, jak było do rozwiązania, czyli mamy pojemniczek z tuszem, drugi pojemniczek z tuszem równa się toner. I wiemy, że toner to dziesięć. Zatem robimy to, co było u góry.
Ten pojemniczek z tuszem, dodany do niego drugi pojemniczek z tuszem równa się toner. A pamiętacie, że toner to dziesięć. A więc jeden pojemnik z tuszem, drugi pojemnik z tuszem równa się dziesięć. Ile będzie wynosił jeden ten pojemniczek z tuszem? Otóż ten jeden pojemniczek z tuszem to dziesięć podzielone przez dwa równa się pięć, czyli ten pojemniczek z tuszem to pięć. Dobrze, wobec tego teraz troszeczkę inne pojemniczki, ten już nam znajomy, który wynosi pięć i zestaw trójkolorowych tuszów, czerwony, żółty i niebieski, i ta suma, czyli dodany do siebie ten pojemniczek i te trzy y, trójkolorowe tusze, razem daje nam dziewięć. Wiemy, że ten pojemniczek to pięć, równa się pięć. Ile zatem będą wynosiły te, będzie wynosił komplet tych trójkolorowych tuszów? Ile? Znak zapytania. Otóż, żeby się dowiedzieć, ile wynosi zestaw trójkolorowych tuszów, musimy od dziewięciu odjąć pięć i to się będzie równało cztery. A więc wiemy już, że ten pojemniczek to pięć, a zestaw trójkolorowych tuszów to cztery. Moi drodzy, wiemy praktycznie wszystko do rozwiązania ostatniego równania. Toner, dodać pojemniczek z tuszem, odjąć zestaw trójkolorowych tuszów. Równa się ile? Hm. Skoro toner to dziesięć, pojemniczek z tuszem o tym kształcie to pięć i zestaw trójkolorowych tuszów to cztery, zatem rozwiązaniem naszej równości będzie dziesięć, dodać pięć, odjąć cztery, to się będzie równało jedenaście. Moi drodzy, to nasze równanie i ostatnia równość, tak, którą żeśmy wykonali, nie była taka trudna, ale chciałabym Wam teraz y, coś zasugerować. Otóż nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak mówiłam, y, y, że zestaw trójkolorowych tuszów. I niektórzy pewnie spośród Was poprawiali mnie i mówili nie tuszów, tuszy. Otóż, moi drodzy, jest taka powszechnie niestety no, błędna interpretacja, jeśli chodzi o odmianę właśnie wyrazu tusze występującego w liczbie mnogiej. I ja, moi kochani, yy, pokażę Wam, bo przygotowałam taki zestaw zdań, który, no właśnie, który może dla niektórych w ucho nie bardzo będzie brzmiał jakoś tak ładnie, ale to jest poprawna wymowa. Nie odmieniamy tuszy, tylko tuszów. I dlatego ja powiedziałam też zestaw trójkolorowych tuszów. Popatrzcie na te nasze zdania, które przygotowałam, żeby zapamiętać również odmianę tego słowa w liczbie mnogiej, czyli tusze. Uwaga. Nie mogę drukować, nie mam tuszów. Muszę kupić nowe tusze do drukarki. Niestety do mojej drukarki nie było tuszów. To jest poprawnie, nie było tuszów. Tuszów używamy do drukarek atramentowych, a tonerów do drukarek laserowych. Ponieważ w naszym równaniu były tusze, różne tam zestawy i tuszów, i, i pojemniczek z tuszem, ale były również tonery. Dlatego dowiedziałam się od specjalistów, że właśnie tuszów używamy do drukarek atramentowych, a tonerów do drukarek laserowych. I moi drodzy, tym akcentem odsyłam Was ponownie na stronę w w w kropka salagier kropka p l, gdzie znajdziecie najróżniejsze łamigłówki, najróżniejsze rebusy, kolorowanki, wakacyjne niespodzianki dla uatrakcyjnienia Waszego wolnego czasu, bo nie zawsze jest piękna pogoda, bo nie zawsze mamy ochotę wyjść na zewnątrz z domu. Czasem spędzamy czas w domu, w mieszkaniu i wtedy warto zajrzeć na tę stronę, by sobie wydrukować albo popatrzeć na łamigłówki i po prostu przeanalizować sobie matematycznie chociażby takie równania, jak Wam pokazałam. A zatem do zobaczenia wkrótce. Holly już śpi, ale żegna się z Wami również. Pomrukuje. Pa!